Siemanko, z tej strony Adrian i witam Was w kolejnym odcinku na kanale PewneBety. Zanim zaczniemy, przypomnę Wam o zostawieniu subskrypcji na kanale, bo już nam bardzo niewiele brakuje do pierwszego tysiąca tutaj, także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz. Do tego dodaj najlepiej dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów i otrzymywać powiadomienia. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. No a teraz już przechodzimy do konkretów. A więc nasz ostatni kupon, który był naszym trzecim progiem progresji, niestety nam nie siadł. Jeżeli chodzi o pierwsze spotkanie z tego kuponu, no to Benfica wygrała swój mecz trzy do jednego. Tam mieliśmy powyżej dwa i pół gola w tym meczu i tutaj wszystko siadło idealnie, sprawdziło się. Natomiast mecz pomiędzy Sochaux a Saint-Étienne już niestety nie do końca. Sochaux wygrało tam jeden do zera, a w tym spotkaniu statystyki były po prostu tak przeważające na korzyść gości, na których sobie obstawiliśmy podwójną szansę, że aż dziw bierze, że tam nie udało im się wcisnąć gola. Bodajże Saint-Étienne oddało osiemnaście strzałów na bramkę, Sochaux tylko dwa. No po prostu tutaj pech. Typ był jakby dobry, ale nie wcisnęli bramki goście, którzy byli faworytem tego spotkania i tak to się skończyło, że niestety kupon nam nie wszedł, a szkoda, bo było blisko. No ale to oznacza, że dzisiaj przechodzimy do czwartego progu progresji, to oznacza, że dzisiaj postawimy sobie sto pięćdziesiąt złotych, co oznacza, że będzie to nasz najgrubszy kupon do dzisiaj, więc wygrana też będzie mogła być najgrubsza. Zanim jednak przejdziemy do obstawienia kuponu, no to standardowo konkurs typerski dla Was. Dzisiaj obstawiacie spotkanie Śląska Wrocław z Wisłą Kraków. Do wygrania jak zawsze jest pięćdziesiąt złotych bonusu w Betclic, a jedyne co musicie zrobić, to w komentarzu napisać wynik spotkania, dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu oraz swój login Betclic, Betclica. Edytowane komentarze nie są oczywiście brane pod uwagę, standardowo czas macie do godziny dwudziestej dnia, w którym publikuję ten film. Także Wam życzę powodzenia w konkursie, trzymam za Was kciuki. No a teraz jeszcze standardowo przypomnienie o ofercie powitalnej dla nowych graczy Betclic. Rejestrując się, moi drodzy, z linku, który jest podany w opisie pod tym filmem, podając kod B E T pięćdziesiąt przy rejestracji, dostaniecie do pięćdziesięciu złotych zwrotu z Waszego kuponu. Także jeżeli wygracie, to normalnie pieniądze do Was y, przychodzą i wszystko jest elegancko, a nawet jeżeli byście przegrali, no to do pięćdziesięciu złotych do Was wróci. Najlepsze jest też to, że nie musicie tym dalej obracać, tylko po prostu możecie sobie to normalnie od razu wypłacić. Aby w pełni wykorzystać tę ofertę, należy pierwszy kupon zagrać za pięćdziesiąt siedem złotych, wtedy pełne pięć dyszek wróci do Was na konto, w tych siedmiu złotych ucieka podatek, a tymczasem lecimy z kuponem na dziś. Kupon na dzisiaj będzie prosty, obstawiamy sobie dzisiaj sto pięćdziesiąt złotych, więc nie będę kombinował. Jak widzicie, mam tutaj zaznaczoną Ekstraklasę, e, ligę niemiecką, a także ligę hiszpańską i do tego znalazłem sobie taki jeden rodzynek, mecz Ligi Holenderskiej, ale zaraz do niego przejdziemy. Zastanawiałem się nad obstawianiem meczu Celty z Elche, ostatecznie doszedłem do wniosku, że jednak bardziej opłaca się obstawić spotkanie R B Lipska z Augsburgiem. Także do tego meczu przechodzimy sobie na początek, przechodzimy sobie do zakładów kombinacyjnych i tutaj obstawiamy wynik i gole R B Lipsk i powyżej jeden i pół bramki. Chyba nie muszę za bardzo tłumaczyć tego typu.
Stawiamy na gospodarzy, którzy są zdecydowanym faworytem w tym meczu. Czy padnie powyżej półtorej gola w tym meczu? Tego jestem też niemalże pewien. Myślę, że Lipsk strzeli z dwie, trzy bramki, Augsburg może jedną wciśnie, więc tutaj zastanawiałem się nawet, żeby jeszcze bardziej to podbić i obstawić może e, Lipsk i powyżej dwa i pół, ale stwierdziłem, że dobra, spokojnie, zostawmy sobie po prostu powyżej jeden i pół bramki. To jest taki raczej pewniaczek na dzisiaj i nie będziemy się za bardzo rozgadywać nad tym typem. Chyba wszyscy go rozumieją. Faworyt, gospodarze. Lipsk gra ofensywną piłkę. No w tym meczu muszą paść dwa gole lub więcej. Natomiast co do drugiego meczu, jaki weźmiemy sobie na ten kupon, to zastanawiałem się właśnie nad meczem Śląska lub Śląska z Wisłą lub nad tym spotkaniem Eredivisie. Stwierdziłem, że Ekstraklasy nie będę tykał, zostawiłem Wam ten mecz do obstawienia w konkursie typerskim. Natomiast yy, zająłem się tym spotkaniem, ponieważ zauważyłem, że drużyna Emmen nie ma żadnego spotkania wygranego w tym sezonie Ligi Holenderskiej. Grają na wyjeździe, stąd też w tym meczu pójdziemy sobie, moi drodzy, znowu w zakłady kombinacyjne i tutaj szukamy sobie podwójnej szansy i bramek powyżej, poniżej i tutaj w tym meczu, w tym wypadku stawiamy sobie na R K C Waalwijk, Waalwijk yy, lub remis i poniżej trzy i pół gola w tym meczu. Mamy na to kurs dwa zero pięć. Jeżeli ja bym miał obstawiać, to stawiałbym na jakieś dwa do zera e, dla gospodarzy w tym spotkaniu, może trzy do zera, może dwa do jednego, ale nie sądzę, że padło tutaj więcej niż e, trzy bramki w tym spotkaniu. Emmen raczej nie biorę pod uwagę, żeby nagle wygrało swój pierwszy mecz w tym sezonie. Mam nadzieję, że to siądzie. No, no to, to wygląda tak, jakby miało w ogóle siąść, prawda? Teoretycznie jest na to naprawdę spora szansa i miejmy nadzieję, że faktycznie się uda, a udać się powinno. Także trzymajmy kciuki, stawiamy dzisiaj sto pięćdziesiąt złotych do wyjęcia trzysta siedemdziesiąt sześć złotych dwadzieścia groszy. To jest najgrubszy kupon, jaki mamy do tej pory na tym kanale. Kurs dwa osiemdziesiąt pięć. Jak zawsze w okolicach trójeczki się oczywiście wahamy. Co? Nie przedłużajmy, po prostu obstawmy i miejmy nadzieję, że uda się wygrać grubą kaskę dzisiaj. trzysta siedemdziesiąt sześć złotych dwadzieścia groszy. Miejmy nadzieję, że będzie moje. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Przypominam, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawiajcie łapki do góry. A ja tymczasem już Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, na razie. Piąteczka, cześć, pa pa!